Cześć, witajcie na moim kanale w trzecim odcinku ze strefy kolekcjonerskiej. Tym razem pokażę Wam gry, które uzupełniły moją kolekcję w październiku. Uzbierało mi się około 20 pozycji na niemal wszystkie platformy, zabraknie tutaj chyba tylko gier na Vita. Wśród moich zdobyczy znajdują się gry na PSP, na PS1, 2, 3, 4, 5, więc trochę tego będzie, no ale myślę, że udało mi się trafić kilka naprawdę niezłych okazji. Niektóre z gier kupiłam w normalnych cenach, ale to też ze względu na to, że po prostu chciałam je ograć w najbliższym czasie, więc no nie chciałam czyhać tutaj na jakieś promocje. Standardowo przypomnę dla tych osób, które są u mnie po raz pierwszy, zawsze podaję kwoty, w jakich udało mi się kupić daną grę, uwzględniając już koszty przesyłki, a same gry pokazuję w subiektywnej kolejności, od tych, które są dla mnie najmniej, do tych, które są najbardziej ciekawe i z których najbardziej się cieszę. A więc nie przedłużając, zaczynajmy. Ok, na pierwszy ogień idą trzy gry na PSP, które kupiłam w komplecie. Każda z nich kosztowała mnie około 20 zł. Tutaj mamy najpierw King Konga. Jest to przygodówka wydana w 2005 roku na PSP właśnie przez Ubisoft. Obok wersji na PSP gra wyszła także na PS2, na konsolę Microsoftu, na Nintendo DS-a, GameCube'a, no i na PC-ty. Miała zostać wydana także wersja na PS3, ale to gdzieś tam ostatecznie zostało anulowane. Sama gra zebrała takie dość dobre recenzje. W grze mamy okazję wcielić się zarówno w Jacka, jak i w samego King Konga, więc jest tutaj sporo akcji. Na pewno nie będziemy mogli narzekać na znudzenie. Druga gra z tej serii na PSP, która się ukazała w mojej kolekcji w październiku, to Buzz Brainbender. Jest to gra logiczna, wydana w 2008 roku na tą konsolę. W grze znajdziemy 16 minigierek z trzema poziomami trudności. Tę grę miałam w wersji Platinum, jednak postanowiłam wymienić ją na takie standardowe wydanie. Jest to jedna z tych gierek, do których lubię wracać na PSP. Buzz jest to gra na wyłączność PlayStation, zatem nie znajdziemy tutaj wydań na inne konsole niż na tą od Sonego. No i trzecia gra to Piraci z Karaibów, Skrzynia Umarlaka, wydana w 2006 roku. Jest to gra przygodowa połączona z elementami akcji. Oparta została o film o tym samym tytule. W grze mamy okazję pobyć trochę na lądzie, trochę na morzu, tocząc tam bitwy morskie, a nawet plądrując statki przeciwników, także jest co robić. Gra została wydana na PSP właśnie, ale też na Nintendo DS-a czy na GameCube'a.
No i idąc dalej, mamy Watch Dogs Legion. Gra, której myślę nikomu nie trzeba przedstawiać. Jest to kolejna, trzecia już odsłona cyklu Watch Dogs, wydana w 2020 roku na PS4 i na PS5. Tutaj zobaczmy, też jest książeczka, co nie jest oczywistością w grach na PS4 i PS5 już. Wydana została w 2020 roku, to już chyba mówiłam. Na PS4, PS5, na PC, na Xbox One, na Series X. Jeżeli o mnie chodzi, to zwlekałam z jej zakupem, aż mi się trafi ku temu jakaś lepsza okazja, natomiast na chwilę obecną nie mam w planach rozgrywki w tą grę. Za grę zapłaciłam 30 zł. I kolejna gra to Wolfenstein Youngblood w edycji Deluxe. Ja ją kupiłam jako nową, ale już ją sobie rozpakowałam. Jest to jedna z najniżej ocenianych gier serii Wolfenstein. Tutaj w środku też mamy, ok, tutaj widzę już jest kod, jeśli dobrze pamiętam. Mamy taką reklamówkę Dooma Eternala i bardzo krótką książeczkę, ale jednak coś tutaj się znajduje, nie jest tak pusto. Tą odsłonę cyklu, co ciekawe, możemy sobie przejść w kooperacji. Wcielamy się tutaj w bliźniaczki Jessikę i Sofię, córkę znanego z poprzedniej serii Blazkowicza, które postanawiają odnaleźć zaginionego ojca. Idąc dalej, mamy grę Torment w Day One Edition. Kupiłam ją jako grę w folii, zapłaciłam za to 25 zł. No 25 zł na dzisiejsze czasy to nie jest duży wydatek, a już tym bardziej, jeżeli chodzi o nowe gry. Ale też nie jest to jakaś wybitna okazja, ponieważ tą grę można za tyle kupić nadal na dużych portalach aukcyjnych. Jest to jeden z bardziej znanych RPG-ów. Następca Planescape Torment. Tak sobie zaglądam, bo tutaj pod spodem jest kod. Oprócz tego do gry dołożony jest soundtrack, no i jest też mapa, którą zaraz Wam pokażę. Gra zebrała bardzo wysokie oceny, zarówno wśród recenzentów, jak i wśród graczy, a sam model rozgrywki jest typowy dla gier tego pokroju. Na odwrót. Nie różni się za bardzo od tego, co możemy otrzymać w Baldurze czy w Pillars of Eternity. Gra została wydana w 2017 roku na PC, na PS4 oraz na Xboxa One. Bardzo fajne wydanie. Ja lubię, kiedy gry nie są puste i otwieramy i tam tylko płytka. Także tym bardziej myślę, że fajny, fajny zakup.
Ok, idąc dalej, mamy grę The Order 1886. To jest właśnie jedna z tych gier, którą postanowiłam sobie sprawić w najbliższym czasie, a co za tym idzie, nie czekałam tutaj na jakąś super okazję. The Order to gra wydana już ładnych parę lat temu, bo w 2015 roku, no i jest to ekskluzyw wydany wyłącznie na konsolę PS4. W grze wcielamy się w Galahada, rycerza tajemniczego zakonu, którym będziemy toczyć boje z różnymi stworami występującymi w grze. Gra ma pełną polską wersję językową, jak na Sonego przystało, także myślę, że warto spróbować, tym bardziej, że podobno nie jest ona zbyt długa. Kolejna gra to Star Wars Force Unleashed. Za tą grę zapłaciłam całe 10 zł, co myślę, że tutaj było akurat całkiem niezłą okazją. Ta część Gwiezdnych Wojen wydana została w 2008 roku, w zasadzie na wszystkie najważniejsze konsole ówczesnej generacji. Poza tą wersją na PS3 otrzymaliśmy również wydanie na PS2, na PSP. Możemy w nią zagrać także na Wii, na Nintendo DS-a, na Xboxa 360, także jest co kupować, jeżeli ktoś zbiera gry na wszystkie konsole. W 2022 roku przeniesiono ją nawet na Switcha. W samej grze akcji wcielamy się w ucznia Darth Vadera, otrzymując przy tym naprawdę całkiem niezłą fabułę. Okej. No i idąc dalej mamy Valhallę. Jest to nowa gra w folii. Myślę, że nie będę jej odpakowywać, zostawię ją sobie nadal jako nieodpakowaną. Za grę zapłaciłam 69 zł. Pojawiła się całkiem niezła promocja na nówkę właśnie w jednym z dużych marketów. No i szkoda było tego nie wykorzystać. Valhallę ukończyłam już dawno, zaczęłam grać w nią na premierę, później zrobiłam pauzę na Cyberpunka, no i wróciłam do Valhalli, choć już niestety mniej chętnie. Sama gra była ogromna, pamiętam, wszystkiego było już w niej, przynajmniej dla mnie, za dużo. No i grę sprzedałam po ograniu, niewiele na tym tracąc, a teraz już kupiłam ją, aby ostatecznie spoczęła sobie w mojej kolekcji. Dla tych, co lubią daty, informacje o grze, powiem oczywiście jeszcze, że ta gra została wydana w listopadzie 2022 roku, przepraszam, 20 roku, a w samej grze wcielamy się w Eivora, tocząc tym razem asasyńskie walki jako wiking. Grę ogramy na PS4, PS5, czyli tą, którą mam, Xboxa Series X, Xboxa One oraz na PC-tach. Ok, zatem kolejna gra to Spyro. Taki sentymentalny zakup. Pamiętam jeszcze pierwszego Spyro, którego wspólnie z kuzynem ogrywaliśmy <laughs> lata temu jeszcze na pierwszą konsolę PlayStation. To wydanie miało swoją premierę w 2018 roku.
I zawiera w sobie wszystkie trzy zremasterowane, trójwymiarowe platformówki z serii Spyro właśnie. No i tak jak ponad 20 lat temu, tak i teraz wcielamy się w Spyro, powtórzę po raz kolejny, czyli fioletowego smoka, a naszym zadaniem jest, jak w typowej platformówce, idąc do celu, pokonywać kolejne poziomy. Jego historię możemy poznać nie tylko na konsoli PS4, ale także na PC-tach. Gra wyszła też na Xboxa One oraz na Switcha. I kolejna gra, czyli Rescue the Tycoon. Za tą grę, bo zapomniałam jeszcze powiedzieć, chyba za Spyro zapłaciłam 45 zł. Wracając do Rescue, tutaj 54 zł. Jest to gra nowa. Chyba nic w środku nie ma, ale otworzę sobie, bo i tak chciałabym ją ograć, także Wam pokażę. Jest to strategia ekonomiczna, w której naszym zadaniem jest koordynacja nad działaniami policji, pogotowia i straży pożarnej. Nie chce mi się tylko otworzyć. Ok, gotowe. Ok, więc widok w tej grze jak w typowym Tycoonie jest izometryczny. O grze niewiele słyszałam wcześniej, nie grałam w żadne gameplaye, znaczy nie oglądałam żadnych gameplay, nie grałam w żadne demo, a że lubię Tycoony, to postanowiłam dołożyć ją do swojej kolekcji i ją wypróbować. Niestety w środku nic oprócz gry nie dostajemy, a szkoda. Grę możemy wypróbować również na PC-tach i to tyle, na żadnych innych konsolach jej nie dostaniemy. Ok, zrobię tutaj trochę porządku i zaraz wracamy dalej. No dobrze, teraz przed nami trzy gry na PlayStation 2, które wpadły do mojej kolekcji. Pierwsza z nich to Unreal Tournament, za którą zapłaciłam 20 około złotych. No mam do tej gry bardzo duży sentyment, ponieważ spędziłam w niej niezliczone ilości godzin, zagrywając się w nią na PC-cie dobre 20 lat temu. Oprócz wydania PC-owego Unreal Tournament otrzymało też wydanie konsolowe na PlayStation, więc z czystego sentymentu, trafiając na nią w myślę dobrej okazji, postanowiłam dołączyć tą grę do mojej kolekcji. Gra na PS2 wydana została w 2000 roku. Przypomina rozgrywką to, co w tamtych czasach mogliśmy zobaczyć na przykład w trzecim Quake'u. Oczywiście w środku książeczka, reklamówka innej gry i tutaj mamy jakąś jeszcze jedną wkładkę. I oczywiście okładka w języku angielskim. Kolejna gra z tych na konsolę PS2 to Call of Duty Big Red One, za którą zapłaciłam około 10 zł. Jest to gra z dobrze już dziś znanego cyklu Call of Duty, wydana na PS2, na Xboxa, na GameCube'a w 2005 roku. Standardowo wcielamy się tutaj w amerykańskiego żołnierza walczącego na froncie II wojny światowej. Akurat w tą część jeszcze nigdy nie grałam.
Mamy oczywiście książeczkę i mamy też jakąś ulotkę z Activision. No i standardowo okładka w języku angielskim. I kolejna gra, czyli Spider-Man, część trzecia. Tutaj również około 20 zł. Spider-Man jaki jest, to każdy widzi. Ta odsłona cyklu została wydana w 2007 roku. Na wszystkie najważniejsze konsole ówczesnej generacji w zasadzie. Mając konsolę Sonego, możemy sobie ją ograć na PS2, na PS3 i na PSP. Gra oparta jest na wydarzeniach z filmowej trylogii Sama Raimiego. No i poza PlayStation ogramy ją sobie też na GameCubie oraz na klasycznym Xboxie. Oprócz książeczki mamy tu też jakąś wkładkę kolejną z Activision. No i standardowo język angielski. No dobrze, idąc dalej, już kończymy PS2 i wchodzimy na PS5. No i tutaj mamy też nową grę w folii, czyli Gord. Jest to edycja Deluxe. Była dostępna w dobrej cenie w jednym z dużych marketów. W dobrej cenie 79 zł, więc no nie mogłam się oprzeć i przegapić takiej okazji. Ja ją sobie oczywiście otworzę tutaj, ponieważ mam zamiar też w nią w przyszłości zagrać. Gord został wydany na konsolę PS5 w sierpniu 2023 roku, więc jest to świeżak. Twórcą gry jest polskie studio Covenant Dev, a ów gra przygodowo-strategiczna to jest ich debiut. Zobaczmy, co jest w środku. Mamy jakiś kod, który wykorzystam zapewne zanim to nagranie zobaczy światło dzienne. Co my tu jeszcze mamy? Aha, tu mamy Digital Soundtrack, więc możemy sobie pobrać soundtrack z gry. Mamy takiego artbooka w miękkiej okładce. No tym bardziej, że jest to gra polskiego studia, to nie mogłam, nie chciałam pominąć jej w swojej kolekcji. Ale tak jak mówię, w najbliższym czasie planuję jej ogranie, także może jakaś krótka recenzja wpadnie też, albo krótki gameplay na mój kanał. No i tutaj mamy dodatkowy scenariusz specjalny. Kod też będzie już pewnie wykorzystany, zanim ten filmik ujrzy światło dzienne na YouTubie. Jeżeli chodzi o samą grę Gord, to została ona wydana także na Xbox Series X oraz na PC-ty. Bardzo ładne wydanie, naprawdę. Bardzo lubię, kiedy gra zawiera coś więcej, a nie tylko samą płytę z grą. No i idziemy dalej. Mamy tutaj kolejną grę na PS5. Trochę się tego zebrało w tym miesiącu, czyli Strażników Galaktyki. Dołączają do mojej kolekcji w wersji na PS5, ale jest też wersja na PS4. Tutaj mamy tylko jakąś reklamówkę Square Enix Members oraz Avengersi.
Grę ukończyłam już jakiś czas temu, no i uważam, że jest to jedna z lepszych produkcji growych ze stajni Marvela, jaka ukazała się na konsolach. Bawiłam się naprawdę świetnie. Strażnicy Galaktyki wydani zostali pod koniec 2021 roku, a w samej grze wcielamy się w Star-Lorda, aby razem z naszą pokręconą drużyną ratować świat. No i ratować galaktykę tak naprawdę. Możemy również na PS4, na PC-tach, na Xboxach Series X, Xboxach One'ach oraz na Switchu, także niezły, niezły komplet. I znowu PS5, tym razem Uncharted. A, zapomniałam powiedzieć, Strażników Galaktyki, za nich zapłaciłam około 87 zł. No i Uncharted, za którego dam z kolei 50 zł. Kolejne wydanie tej gry, tym razem kolekcja Dziedzictwo Złodziei, w skład której wchodzi czwarta część przygód Nathana Drake'a oraz osobna piąta, jakby można powiedzieć, część pod tytułem Zaginione Dziedzictwo, w której wcielamy się już nie w Nathana, a w Chloe, znaną również z poprzednich części. Obydwie gry ograłam. Tutaj mam natomiast mamy odświeżenie na konsolę najnowszej generacji, które wydane zostało w styczniu 2022 roku. Jest jeszcze wersja PC-towa, również w 2022 roku wydana. No i wkraczamy sobie teraz w gry na PS1. Tutaj Theme Park w takim mocno zmarnowanym pudełku. Jest to pierwsza z czterech gier na konsolę PS1, która trafia do mojej kolekcji. Tutaj, o ile ją otworzę, bo to pudełko naprawdę jest ok. Jednak już się usprawiedliwiam. Za grę zapłaciłam 20 zł, więc postanowiłam ją sobie wziąć, a to pudełko sobie gdzieś w przyszłości wymienię, ponieważ książeczka jest w doskonałym stanie. Płyta również igła, więc za te zaledwie 20 zł postanowiłam, że nie mogę tej okazji przegapić, ponieważ no, samo pudełko łatwo można wymienić, kiedy uda mi się trafić na takie w dobrym stanie, na przykład na giełdzie czy w lombardzie. No sama gra to klasyk, który został wydany w 1999 roku na PC i później w 2000 roku na PS1 właśnie. Jest to strategia ekonomiczna, w której budujemy swój własny park rozrywki. No i jeszcze jako ciekawostkę dodam, że w 2007 roku gra otrzymała także port na Nintendo DS-a. I kolejna gra na PlayStation 1. Jest to wydana w 1997 roku gra wyścigowa Porsche Challenge, za którą zapłaciłam również 30 zł. Tutaj grę mogliśmy i nadal możemy ograć wyłącznie na PS1.
Pudełko również gdzieś tutaj jest pęknięte, więc gdzieś w przyszłości myślę, że będzie szło do wymiany, tak samo jak to Steam Park. Całość jest w bardzo dobrym stanie. Posiada nawet taki dowód zakupu z 98 roku, co dla mnie jako dla kolekcjonerki jest dodatkowym smaczkiem. Zawiera bardzo grubą instrukcję, ponieważ jest ona w kilku językach. No i okładka również w kilku językach, w tym także język angielski i oczywiście wersja PAL. Tylko takie trafiają do mojej kolekcji. No i odchodząc na razie od tych gier na PS1, wracamy jeszcze do PS5, a tutaj mamy Deathloop, za który zapłaciłam około 74 zł. Jest to kolejna gra, którą miałam już okazję ograć. Wydana została w 2021 roku na PC-ty i na konsolę PS5. Jest to strzelanka FPP, korzystająca ze znanego motywu pętli czasu, którą to pętlę musimy przerwać, aby móc się z niej wydostać. No, coś takiego jak Dzień Świstaka, tylko z bronią i ciekawą intrygą. Wraz z wersją na PS5 gracze otrzymali też właśnie wersję PC-ową, no a rok później, we wrześniu 2022 roku, także wersję na Xboxa Series X. I kolejna gra, która już była w moim napędzie, więc nie zrobię teraz unboxingu, ponieważ już zaczęłam ją ogrywać. Jest to Mirage Assassin's Creed. Nie omieszkałam kupić jej na premierę, ponieważ jestem wielką fanką pierwszych odsłon serii Assassin's Creed, więc wieść o tym, że Ubisoft w końcu ma zamiar wrócić do korzeni, bardzo mnie ucieszyła. Może na kanale nagram jakąś mini recenzję z tej gry, aby podzielić się z Wami moimi wrażeniami. No póki co powoli brnę przez fabułę do przodu. Gra wydana została w październiku 2023 roku, a ja ją zakupiłam na premierę. Także w tej premierowej cenie zapłaciłam za nią 209 bodajże złotych. Gra wydana została także na PC-ty, na PS4, Xboxa Series X, Xboxa One'a, no i na iOS-a, ale jeszcze nie wiem, jak to na tym iOSie się sprawdza. W tej wersji to jest Launch Edition. Gra zawiera też tutaj jest kod, jest jakaś tam coś ala książeczka, to wszystko to są reklamówki Ubisoftu, to nie jest nic ciekawego. Z tyłu jest też w języku polskim. A oprócz tego mamy tutaj taki dodatek. W środku możemy sobie znaleźć przede wszystkim takie kartki, można powiedzieć.
No i oprócz tego jest też mapa. Bardzo ładnie też zrobiona. Także myślę, że jak na nową grę w takiej edycji to ta cena nie była aż taka zaporowa, choć sam Assassin, ten Mirage nie jest najdłuższą grą. Niemniej stwierdziłam, że jak już mam kupować do kolekcji, to dopłacę niewiele więcej, a będę już miała ładne wydanie tej gry. Ok, to ja sobie teraz tutaj uprzątnę i zaraz wrócę do Was z kolejnymi grami. No dobrze, przed nami ostatnich 5 gier. Pierwsza z nich, czyli Disco Elysium. Jest to nowa gra w folii, więc jako że to jest wydanie amerykańskie, to te folie wyglądają u nich inaczej. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. U nas jest ten znaczek z PS, PlayStation, tutaj idący przez całą długość. Na wersje amerykańskie nie mają tego emblematu. Odpakuję sobie tą grę, ponieważ mam zamiar w nią zagrać. Chociaż ona chyba teraz jest w PS Plusie, ale mimo wszystko zobaczymy, czy coś jest w środku. Sama jestem ciekawa. Za grę zapłaciłam 85 zł. Jest to jedna z tych gier, które bardzo wysoko leżą na mojej kupce wstydu. <laughs> Niemniej postanowiłam, że teraz ten sezon jesienno-zimowy to będzie czas, który będzie sprzyjał nadrabianiu zaległości growych. Co my tutaj mamy? Zobaczmy. Ok, mamy jakieś takie nietypowe arty z tej gry. Jeszcze nie wiem, co to jest. Pewnie jak już zagram, to będę <laughs> wiedziała więcej. No nie czekałam na żadną okazję. Kupiłam nówkę na jednym z portali aukcyjnych i stąd ta cena 85 zł. Sama gra to jest RPG w widoku izometrycznym, w którym wcielamy się w policjanta starającego się równocześnie wyjść z dołka i rozwiązać jedną ze spraw. W grze stawiany jest bardzo duży nacisk na narrację, na dialogi. Oczywiście już źle złożyłam, jak widzę, bo <laughs> tutaj był jakiś napis, no ale nieważne. No większość czasu na pewno w tej grze trzeba poświęcić na czytanie. Gra wydana została na konsolę PS4 i PS5 w 2021 roku. No i pod dużym naciskiem graczy doczekała się również spolszczenia, co myślę, że dla wielu graczy będzie bardzo dużym atutem, ponieważ no, gry po angielsku, które skupiają się na narracji, są ciężkie do przyswojenia, tym bardziej jeżeli tam są naprawdę ściany tekstu. No, oprócz konsol Sonego grę można ograć również na PC-tach, na Switchu, na Xboxie One i na Xboxie Series X.
No i wracamy na chwilę jeszcze do gier na PlayStation 1. Mamy Necronomicon, czyli grę wydaną w 2001 roku na PlayStation 1, rok po jej premierze na PC-tach. W grze wcielamy się w Williama Stantona, który musi dowiedzieć się, co stało się z jego przyjacielem Edgarem. To pudełko również mi się tutaj przycina. Gra została wydana na dwóch płytach. No i mamy tutaj jeszcze oczywiście książeczkę. Rozwiązując po drodze różne zagadki, przesłuchując podejrzanych ludzi powoli, z tego co czytałam, dowiadujemy się, co się stało z ów Edgarem. No ja niestety jeszcze w tą grę nie grałam, także jeszcze wszystko przede mną. Nigdy jej nawet nie miałam, także jest to dla mnie coś nowego. Jest to taka gra przygodowa utrzymywana w konwencji horroru, ale no nie jest to raczej coś takiego pokroju Residentów. Także powinnam dać radę. I mamy podium. Na pierwszy ogień idzie Hades, za którego zapłaciłam 70 zł. Jest to jedna z najlepszych gier, w jakie przyszło mi zagrać jeszcze na PC-cie w 2020 roku. Nie mogę się wręcz doczekać, aż znajdę chwilę, żeby zagrać w nią jeszcze raz teraz na PlayStation 4. Hades to taki rogalik oparty na mitologii greckiej, w którym wcielamy się w rolę właśnie tytułowego Hadesa, a naszym zadaniem jest wydostać się z krainy zmarłych. No w jego rolę możemy się wcielić także na PC-tach, tak jak ja właśnie to kiedyś robiłam, na Xboxie One, na PS5, na Switchu i na Xboxie Series X. Tutaj w środku książeczka, która przedstawia, w takim razie widzę chyba wszystkie postacie, które znajdziemy w grze. Bardzo ładne grafiki. Właśnie tak jak mówię, lubię takie wydania, kiedy nie mamy tylko pudełka z grą, ale coś jeszcze dodatkowego. No i kolejna gra, czyli MediEvil, za którą zapłaciłam około 140 zł. Tym razem w bardzo dobrym stanie, w zadbanym pudełku, z książeczką, z płytą jak igła. No i tutaj mamy grę, jedną z najpopularniejszych, myślę, na konsolę PlayStation. Wydana została także na PSP, na Vita, na PS3, a jej remake możemy ogrywać sobie dzisiaj także na PS4. Jest to taka zręcznościowa gra akcji pełna humoru, w której wcielamy się w kościotrupa, rycerza, który powstał z martwych i który musi dokonać zemsty oraz odzyskać swoje dobre imię. Oczywiście wersja PAL na konsolę PlayStation 1 w angielskiej wersji językowej. No i ostatnia gra na tej liście październikowej to będzie Lake. Dosyć sporo tych gier na PS5 mi się trafiło w tym miesiącu, za którą zapłaciłam około 80 zł. Jest to przygodowa gra z otwartym światem, wydana w kwietniu 2022 roku na PS4 i na PS5. Tu jak widzicie też w środku znajduje się mapa.
Zobaczymy sobie. Okej, to będzie pewnie ta miejscówka. Ja jeszcze w tą grę nie grałam. Rok wcześniej, czyli w 2021 roku, mogliśmy ogrywać już tą grę na PC-tach i na konsolach Microsoftu. W grze Lake wcielamy się w Meredith, która wraca w rodzinne strony, aby na 2 tygodnie zastąpić swojego tatę w roli kuriera. No i to doskonała okazja, aby odświeżyć dawne znajomości, sprawdzić, co zmieniło się w okolicy i poznać lokalne problemy, no ale także, aby podjąć ważne dla Meredith życiowe decyzje. Także z tego, co czytałam, to właśnie gra zajmuje tylko kilka godzin, więc myślę, że w któryś listopadowy albo grudniowy wieczór na pewno ją sobie ogram. No i tak jak wspominałam na początku, w grę można też zagrać na PC-tach, na Xboxie Series X i na Xboxie One. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o gry, które udało mi się dodać do mojej kolekcji w październiku. Jestem ciekawa, co ciekawego pojawiło się u Was, także dajcie koniecznie znać w komentarzu i widzimy się już w podsumowaniu listopada. Cześć!